Witam serdecznie. Moi drodzy, po tym pierwszym działaniu, tym takim głównym, jeszcze poproszę Was, jeśli będziecie mieć czas i ochotę, na jeszcze jedno uzdrawianie, tym razem z poprowadzonym oddechem. Ja to wytłumaczę po tym działaniu. Pierwszym, na szybciutko, to będzie taka jakby 2-3 minutowka przerwa, no nie, i znowu wejdziemy z tymi, którzy chcą, jeszcze raz w uzdrawianie. Moi drodzy, oj, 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 co to jest, co to jest? Witam serdecznie wszystkich obecnych, nazywam się ZJ Popko, jestem po to, by pomóc Wam odzyskać zdrowie, osobistą godność, człowieczą wielkość i wpływ na życie. T, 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 T. Medytacja programowa, medytacja transcendentalna, transmisyjna, różnie to zwał. Tak naprawdę wchodzimy tutaj w prawdziwą transcendencję i dzięki temu coraz wyraźniejsze i większe efekty tych naszych spotkań widać. Zdrowie, szczęście, rodzina, sukces to nasz klucz. No i jak ktoś jeszcze nie obejrzał tych dwóch wideoblogów, no to proszę rzucić na nie okiem, bo się inaczej w pełni z tego naszego spotkania nie skorzysta. Proszę też nie zapominać, że spotykamy się po to, by zwiększyć szansę na wyzdrowienie, by wesprzeć medycynę działaniem duchowym, by połączyć duchową mądrość i moc z inteligencją i potencjałem ludzkich dokonań. Wspólnym wysiłkiem osiągniemy przecież więcej. Dzięki temu zwiększymy wpływ na zdrowie fizyczne, energetyczne. Mówimy w tej chwili o psychice i umyśle, jak i wprowadzimy nowe ustawienia w obszarze egzystencjalnym. Tu już jest, że drugie jeszcze zrobimy spotkanie. Agatka też tutaj uczestniczy w tym. Tu, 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 tu. To co, moi drodzy, rozpoczynamy transformację. Działanie będzie leciało, ja nakładam na to drugie, a potem zrobimy trzecie jeszcze inaczej. Zapraszam. Zamknijcie oczy i pozwólcie się unieść ku niebu. Niech wszystko, co nas wspiera, ustawi was na firmamencie duchowego nieba jako tych, którzy chcą być zdrowi, szczęśliwi i nad życiem panujący. Oddychajcie równo i spokojnie. W ciszy i natchnieniu czekajcie na cud ponownych narodzin. Duchowe światełko wypełnia wasze życie, wasze domy, całą waszą egzystencję. Światełko koduje się także waszej przeszłości i przyszłości, a wszystko po to, by usunąć z waszej podświadomości ból nieprzepracowanych spraw, a w przyszłości po to, by nadać jej niebywałą klarowność, taką twórczą przejrzystość, dzięki której będziecie mogli ją kształtować dużo łatwiej niż dotychczas.
Teraz proszę osoby, które wykupiły działania na swoich bliskich, by ujrzały ich w tej chwili okiem swojej wyobraźni i wypowiedziały ich imiona na głos lub po cichu. Wtedy to dopiero za waszym przyzwoleniem zostanie stworzone połączenie między nimi a mną, jak i między nami wszystkimi tu dziś zebranymi, a światem duchowym. Ujrzyjcie teraz wodę w pojemnikach. Zechcijcie, by została ona przekodowana, by dotknięcie jej przez Ducha Świętego przyniosło wam zdrowie, szczęście i równowagę energetyczną, harmonię, bez której nie sposób poprawnie się w życiu odnaleźć. Oddychajcie równo i spokojnie. Wszystko przygotowuje się do przemiany. Zauważcie, jak przy każdym wdechu wasze odprężone ciała wpływa niekończąca się fala energii, jak wypełnia stopy, jak burzy się i wznosi ku górze, jak podchodzi do łydek, do kolan, jak wlewa się w uda i nimi pnie aż do bioder, jak wzbiera, kipi i rozlewa się po całym brzuchu i dole klatki piersiowej, jak zalewa płuca, jak przedostaje się do barków i nimi kaskadą energetycznych strumieni spada ramionami wprost do dłoni. Druga jej fala wpływa do szyi i do głowy. Światła jest coraz więcej i więcej. Zalewa ono oczy i mózg. W końcu dociera do szczytu głowy i wnika w struktury energetyczne, uspokajając umysł, emocje i myślenie. Jesteście teraz przepełnieni ożywczą energią. Jest jej dużo, bardzo dużo. Możecie nią dysponować do woli, bo raz wypełnionego rezerwuaru nie sposób wyczerpać. Jego zasoby będą stale odnawiane. Pozwólcie na to, by cząsteczki, z których są zbudowane wasze ciała, te fizyczne i energetyczne, by te cząsteczki mogły się rozproszyć i unieść ku matrycy tworzenia. Tam na powrót zostaną obdarzone boskim zaufaniem i przeprojektowane tak, by nadać waszym ciałom i waszemu życiu nowy blask.
Oddychajcie równo i spokojnie. Wszystko się rozprasza. Duchowe światełko przenika wszystkie wasze cząstki. Przenika także całą waszą egzystencjalną przestrzeń. Wszystko zostaje w niej oczyszczone i naprawione. Usuwane są także żyły wodne i wszelkie inne geofizyczne deformacje. Wymazywane są nawiedzenia i podobne im nieprawidłowości. Znikają z waszego życia niekorzystne zapisy ludzkich obecności, te życzenia i projekty, które miały wam przynieść przegraną, ból i niewolę. Wszystko się prostuje, wszystko zaczyna się wreszcie układać. Oddychajcie równo i spokojnie. Kto chce, może otworzyć oczy i wstać. Wszystko zostało już zrobione. Dobrze, moi drodzy, muszę zobaczyć, bo dość mocno to poszło, nie spodziewałem się. Ej, oj, oj. Mam nową skalę przygotowaną, żeby takie rzeczy odczytać. Dobrze. No, zabrakło do tego czegoś, nie wiem. Tak, może do kilkunastu procent, może kilka. Moi drodzy, wejdziemy jeszcze raz w działanie, ale podczas tego działania musicie oddychać. Co to znaczy? Trzeba sobie wyobrazić, że ten świat energetyczny, z którego powstała materia, jest zbudowany z tak zwanej pramaterii. To ona jest podstawą wszystkiego. A ta pramateria to takie cząsteczki jeszcze czegoś innego niż światło. To są takie kuleczki. I właśnie z nich jesteśmy stworzeni i to one są takie malusieńkie, że tworzą po prostu energię i atomy. I w czasie oddychania to trzeba sobie wyobrażać, jak taka każda kuleczka, bo z tych kuleczek jesteśmy stworzeni. Rzeczywistość ta poza nami to też są kuleczki, bo przecież nasze ciało egzystencjalne i inne są bardzo szerokie. Więc w tych malutkich kuleczkach my jako obecność z tym swoim fizycznym ciałem siedzimy, jak i eterycznym, które też jest bardzo rozdrobnionym, <clears throat> ale ciałem fizycznym. <clears throat> Przepraszam. I te kuleczki, moi drodzy, jak wciągamy powietrze, pęcznieją, a jak wypuszczamy powietrze, Maleją. Ale uwaga, tam są takie wentylki i to sobie trzeba wyobrazić, jak te powietrze i tę energię z powietrza wchłaniamy, to są takie duże, ale jak wypuszczamy, to energia zostaje, a wypompowywane jest tylko powietrze. Takie zaworki, wentylki sprawiają, że przy każdym wdechu coraz więcej złotej energii zostaje. I o to tylko proszę dbać, ja to poprowadzę. To co, moi drodzy, zamykamy oczy. Jesteście już rozluźnieni, to tylko powolutku, spokojnie oddychajcie. Po chwili, o już mnie bierze, po chwili zauważycie, że potrzebny jest troszkę inny rytm oddychania. Chodzi o to, żeby wciągając powietrze, na chwilę to powietrze, na chwilę na tym wdechu się zatrzymać i po chwili wypuścić powoli i z kolei na wydechu też na chwilę się zatrzymać. Wcale nie musicie liczyć, że raz, dwa, trzy, cztery na wdechu, raz, dwa, trzy, cztery przy wydechu. Nie. Tak jak czujecie, jak jest wam komfortowo, jak potrzebujecie na wdechu dłużej zatrzymać to powietrze i wtedy ta energia się gromadzi, to okej, a na wydechu ta energia zostaje, a powietrze, które ją przyniosło, gdzieś tam znika, to tutaj możecie robić ten wydech krócej, dłużej, jak chcecie. Na przykład ja mogę robić tak. Czyli chodzi o to, żeby tylko jakieś tam takie interwały zachować, żeby troszeczkę przytrzymać powietrze na wydechu i troszeczkę przytrzymać się przed rozpoczęciem procesu wdychania. Po prostu. No i standardowo czujemy, jak coraz więcej energii w każdej cząstce naszej istoty zostaje, a każda cząstka przekazuje ją energetycznym cząstkom, te z kolei atomom, które budują atomy naszym komórkom, a to całej naszej fizyczno-energetycznej istocie. Ale to będzie działo się w tle. Tak na oko, tak patrząc okiem wyobraźni, będziecie czuć, jak złotego, gęstego światła was jest coraz więcej. A im go jest więcej, tym silniejsze zachodzą procesy metamorfozy, uzdrawiania i wstawiania nowych łańcuchów DNA.
Moi drodzy, oddychacie światłem. Światłem jesteście wypełnieni i światło jest wokół was. Wszyscy żyjemy w świetle, tylko go nie widzimy. Będąc niepoprawnymi, będąc poblokowanymi, nie widzimy nieba, tego ziemskiego, w którym się znajdujemy. A przecież Ojciec, a przecież Stwórca wszystko nam tu przygotował, wszystko nam zostawił. I wdychamy światło. Wydychamy powietrze, gęste światło zostaje. I tak ładunek do ładunku zbiera się tego światła coraz więcej. Światła jest w was coraz więcej i więcej. Jest ono aktywne, jest ono twórcze, pochodzi z obszaru, gdzie powstają istnienia. Nasze ciała to istnienie, myśli to istnienie, materia to istnienie, próżnia kosmiczna to istnienie, myśli, emocje to istnienia. Wszystko to jest światłem, w którym ukryte jest boskie DNA i ono steruje tymi procesami. Teraz, będąc tak coraz bardziej wypełnionymi światłem, ujrzyjcie siebie w doskonałym zdrowiu, tak żeby światło wiedziało, co ma robić. Możecie wyjść z ciała i się sobie przyjrzeć, możecie ujrzeć swoje odbicie w lustrze, albo po prostu widzieć siebie całkowicie zdrowego, całkowicie zdrową. Nieważne jaki rodzaj choroby, musicie ujrzeć się zdrowymi, bo właśnie to wypalimy w złotym DNA, a ono według tego waszego obrazu zacznie dzięki właśnie tej zgromadzonej energii przemieniać wasze ciała, waszą egzystencję, waszą psychikę, jak i ustawiać poprawnie umysł. Proces metamorfozy trwa, przemiana leci, a wy powolutku czujcie, jak ten wasz obraz będzie was na nowo materializować.
Nie musicie wydychać przez usta. Możecie wydychać i wdychać przez nos. Tak, jak wam wygodniej. Ruch energii jest samoistny. Nim kieruje umysł. Tak jak zatrzymujecie powietrze na chwileczkę, na wdechu i na wydechu, to poczujcie wtedy, jak krąży was krew, jak dudni gdzieś tam. Wyczujcie tętno. Czasami wyczuwamy w skroni, czasami gdzieś na ręku, czasami gdzieś tam czujemy je w jakiejś żyle w nodze. Obojętne, gdzie byleście wyczuli to tętno. Jak je wyczujecie, choćby było słabe, to oznacza, że wasze ciało jest tak rozluźnione, iż jest zbratane z energią. Wszystkie drzwi do niego są wtedy dla tej cudownej energii, dla tego metamorficznego czy metamorfotycznego ognia otwarte. Powietrze. O, wciągnąłem, na chwilę zatrzymałem i szukam tętna. Jestem rozluźniony, czuję w skroniach, czuję w ręku, na dłoni, która dotyka tułowia. Czuję w palcach prawej ręki, która jest tak wystawiona w przestrzeń. Za każdym razem, jak się wypuszcza i jak się zasysa powietrze, to to odczucie rozluźnienia, tego bicia tętna serca jakby słabnie. No bo to jest ruch. Zaburzamy ciszę, lekko zaburzamy spokój. Ale kiedy już jesteśmy na wdechu i zatrzymanym powietrzu, powolutku czuć to rozluźnienie i gdzieś tam w kosmosie naszego ciała wszystko płynie, stuka, krąży, żyje. Ten ruch mówi o tym, że mamy prawo do wszystkiego, także do zdrowia, do szczęścia, do powrotu nas jako istoty ludzkiej.
Cały czas oddychacie. Ja cały czas dbam o to, by cała wasza przestrzeń, łącznie z wami, była właśnie wypełniona gęstym, złotym światłem kreacji. Oddychajcie. Ja mam dużo wizji, tu podpowiadają mi różne rzeczy. Ja sobie na chwilę otworzę oczy i sprawdzę, czy tak w rzeczywistości się stanie. Tak, moi drodzy, na koniec wam wytłumaczę, co zaszło. Cały czas oddychamy. Potrzebne jeszcze są nam z 4 minuty. Wdech i wydech. I kolejna porcja światła zasila komórki, jak i cząstki ognia przemiany. To światło gęstnieje wokół was i w was. I to światło zostanie. To światło będzie, a sprawdzę. To światło oprócz działania będzie przez 3 dni wam towarzyszyć. I warto wtedy z niego korzystać. Światło to złote, ta energia jest 5-krotnie silniejsza od uzdrawiania, od działania.
Dopiero po 3 dniach zacznie się rozpływać i zostanie działanie, które też ma swoją moc. Wdychacie ten roztwór przemiany, ten cudowny ogień, to zbawienie od wszelkich ograniczeń, od niemocy i słabości. Tu są ukryte nici DNA pochodzące od pierwszego człowieka, od Adama i Ewy, albo jak się mówi, od Adamo-Ewy. Nieważne, ile w nich wejdzie w nasze łańcuchy DNA, ile, zawsze będzie lepiej. Jest to wzorcowa energia, jest to wzorcowe światło, jest to światło istnienia, które wykreował wielki kreator. Teraz już to kamienieje w waszych przestrzeniach, w waszych domach. Słyszę, że stało się, więc będziecie czuć to światło nawet wtedy, gdy będziecie czytać gazetę, oglądać jakiś spokojny film. Chodzi o to, żeby nie było jakichś silniejszych wzruszeń, takich negatywnych wibracji. Kiedy będzie spokój, to będziecie czuć, że siedzicie, że znajdujecie się w gęstym, złotym świetle. Widzę istoty, które nas obserwowały, rozchodzą się, a więc wszystko zostało zrobione. Dobrze. Tutaj ci z Was, którzy byli na warsztatach, niech patrzą, bo następuje tutaj unifikacja wszystkich energii. Została ona podczas warsztatów rozpoczęta, a teraz zauważycie, że wszystkie energie są w Was. Nie tylko ta największa, najmocniejsza, zupełna, no nie, ale wszystkie. Po prostu robi się coś niesamowitego. Jeszcze do końca nie wiem, czym to się skończy, no nie? Bo z tego, co mi mówili, to powstanie nowy rodzaj energii. Każdy z Was nazwie go swoim imieniem. Ci z Was, którzy się przyłożyli podczas tych warsztatów, mają szansę, żeby tylko ćwiczyli, przez te 3 dni doprowadzić do tego, by to z tych wszystkich energii, wiecie, te, które są tutaj na tej podstawowej skali, od tej mroźnej, od mokrej, mroźnej, jedynej, przeciwnej, aktywnej po zupełną, to się stanie jeden rodzaj energii. Możecie nadać temu swoje imię. I wtedy będziecie mocniejsi w starciach z negatywnymi ludźmi o 50%, w walce o swoje ścieżki losu o połowę bardziej, tak od 40 do 60. To naprawdę jest coś, więc baczcie i śledźcie to. Jak jesteście w spokoju, to będziecie mieć świadomość tego, że nie musicie zamykać oczu i tak specjalnie oddychać, żeby znów się nasycić właśnie tym cudem, bo on cały czas jest. Pozwólcie mu tylko przez te 3 dni zmieniać was. To złote światło swoje robi. Jak będziecie tam sprawdzać, skąd płynie, to płynie z poziomu kreacji, czyli próg, czyli umowny wymiar 15. To jest bardzo dużo. Pozostał już tylko ojciec, który jest w wymiarze umownym 16. Także, moi drodzy, zachodzą zmiany, a jak dopieścimy to do końca, to oj, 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 będzie się działo. No ja właśnie na tych warsztatach, które będą w Rusinowicach, no co prawda już od dłuższego czasu, od paru miesięcy już tam nie ma miejsca na te jedne i drugie warsztaty, ale tam będę chciał to obserwować, patrzeć, przećwiczyć, no bo to będzie wszystko tam trwało przeszło tydzień, a więc coś będzie nam dotłumaczone. A ta wiedza nam jest później potrzebna do tego, by się w tym poprawnie, praktycznie odnaleźć. Także, moi drodzy, życzę dużo zdrówka, no i tego, co jest najważniejsze, byśmy poczuli ten zew, żeby tworzyć rodzinę, żeby mieć wreszcie przyjaciół, którzy nie wbiją, jak to się mówi, noża w plecy. No, nóż może przesada, ale wiecie, no utrudnią życie, to nie wychodzi, tam nie wychodzi, a my chcemy, by wychodziło i o to trzeba się postarać. Moi drodzy, do zaś.